A tutaj jest Gdynia Orłowo. No i prosta droga. Tutaj jest prosta droga na molo w Orłowie i na plażę i po prostu nad morze. Tędy się idzie ze S K M-ki, z autobusu. To właśnie taką drogą się idzie i zaraz będzie widoczne molo w Orłowie. Zaraz molo i morze i klif w Gdyni będzie widoczny. Jeszcze trochę trzeba podejść i już zaraz dochodzę do właśnie do plaży i do mola. Tak, jeszcze trochę. Już coraz bliżej. Zaraz już będę na molu. O, to już, już widać właśnie molo. I tam też widać różne takie rybackie domy, molo i morze. Mhm. O, i tutaj się wchodzi na molo, na molo w Orłowie. I takie molo jest właśnie w Orłowie. I morze.
Także takie właśnie tutaj są fajne widoki. A tam właśnie jest klif, morze i molo. Molo w Orłowie, pięknie widoczne. A na plaży jest lód. Dużo lodu, no i ptactwa też dużo. Różnorakiego ptactwa bardzo dużo. A tam właśnie jest klif. No i tutaj kra kołysze się na wodzie. Ptaki to mewy i kaczki i łabędzie i jakieś jeszcze inne ptactwo też czasami tutaj jest. Ale najwięcej mew i kaczek. Tenże tak właśnie tutaj wygląda dekoracyjnie. A tutaj już właśnie jest, tutaj jest właśnie już molo. Molo. Super fajne. No i kapitalne molo. Tenże tak tutaj wygląda. Super fajne molo. No i takie jest właśnie molo. Molo tutaj w Orłowie, w Gdyni Orłowo. Takie jest właśnie molo.
I idę na sam koniec mola właśnie. Tu jest koło ratunkowe. I tu już jest koniec mola. Także pozdrawiam z mola w Sopocie. Także pozdrawiam wszystkich z mola w Sopocie. Tam właśnie widać
A tam jest klif.
to molo. Tam jest klif. W Orłowie, tak, tak, w Orłowie. W Orłowie. Tak, tak, to jest y, molo w Orłowie, tak, tak. W Gdyni Orłowo, molo. No i klif. No i klif. Także pozdrawiam, pozdrawiam. Pozdrawiam z mola w Gdyni Orłowo.
No nie, ale Monika, ona zawsze mówi, ona musi do nas wrócić. Ona musi do nas wrócić.
No i tam widać właśnie brzeg i góry, takie górki. Ośrodek wypoczynkowy tam jest na wzgórzu, na zboczu i domki rybackie.
Tenże tak wygląda właśnie. Tak tutaj wygląda właśnie w Gdyni Orłowo.